Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie i zapraszam na recenzję produktu od Raijinteka. Tym razem nie jest to chłodzenie na procesor, a chłodzenie na kartę graficzną. Dokładnie nazywa się ono Morpheus. Z ważniejszych rzeczy, które znajdziemy na opakowaniu, kompatybilność z kartami R9 290, 290X, oczywiście R9 270, 270X, 280, 280X, jak i również 7850, 7870 XT, no ale to są wiadomo te same karty cenowe R9 i karty graficzne Nvidia GTX 650, 650 Titanium, 660, 660 Titanium, 680, 760, 770, 780. Sądzę, że tutaj kompatybilność będzie o wiele szersza, ponieważ większość kart ma podobne rozstawy montażowe, ale o tym się przekonamy pewnie później. Wymiary, bo to będzie dość ciekawe, o tym Wam kilka słów powiem. Wymiary tego chłodzenia: długość 254 mm, szerokość 98 i wysokość 44. Waga 515 gram, samo oczywiście chłodzenie, to nie mamy w komplecie wentylatorów. I z ciekawszych jeszcze rzeczy to są rurki 6 mm, których mamy aż 12 i dołączone są również radiatory do chłodzenia sekcji zasilania, jak i pamięci. Tyle z ważniejszych rzeczy i jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Tutaj jestem pod wrażeniem, oczywiście samych na razie cyferek, zobaczymy jak to wyjdzie w testach. Jeżeli chodzi o TDP 360 W, czyli tyle ciepła potrafi to chłodzenie odprowadzić z karty graficznej. Naprawdę jest to sporo. Nie będę Wam omawiał teraz wszystkich tutaj dołączonych akcesoriów, ponieważ zobaczymy sobie to za chwilkę tak naprawdę na żywo. I wsparcie dla wentylatorów, tutaj jest napisane dwa wentylatory 120 mm, 4 klipy na wentylatory są dołączone. Także pozwólcie teraz, że wypakuję zawartość opakowania i zerkniemy sobie na akcesoria. Między innymi znajdziemy instrukcję obsługi, która może się przydać, elementy montażowe na kartę graficzną, jak i również do zamontowania wentylatorów, czyli klipy na wentylatory. Potężny radiator na sekcji zasilania, montowany na kołeczki, naprawdę sporych rozmiarów, zobaczcie. Dalej, radiatory na pamięci, na również pozostałe elementy sekcji zasilania w kartach graficznych, bo na różne karty oczywiście, znaczy jest kompatybilne z różnymi kartami graficznymi. I w końcu termalpady oraz taśmy przewodzące do zamontowania wszelkich radiatorów. Pozwólcie teraz, że wyjmę chłodzenie z opakowania i jemu się troszkę bliżej przyjrzymy.
Chłodzenie dość pokaźnych rozmiarów, finy bardzo szeroko od siebie rozstawione. Rurki cieplne 6 mm sztuk 12 niklowane, tak samo jak niklowana podstawa, ale sama podstawa wykonana jest z miedzi. Tutaj zerkniemy sobie na zakończenia rurek z tej strony i zdejmijmy ochronną folię z podstawy. Ja może zbliżenie zrobię. Tak to się prezentuje. Teraz pozwólcie, że zamontuję chłodzenie na karcie graficznej i przejdziemy już do konkretnych testów. Jeszcze tylko rzut okiem na chłodzenie zamontowane na karcie razem z wentylatorami. Naprawdę pokaźnie się to prezentuje. Zaraz za chwilkę sobie zobaczymy, ile slotów rozszerzeń to będzie nam zajmowało. Karta razem z chłodzeniem posadzona jest już w slocie PCI Express. Zerknijmy sobie, ile slotów kart rozszerzeń zajmuje chłodzenie. 4 sloty dokładnie, także tyle musicie przewidzieć. Dość sporo Wam powiem szczerze. Tak to się prezentuje. A teraz zapraszam Was serdecznie na testy. Najpierw sprawdzimy sobie temperaturę na rdzeniu podczas spoczynku. Nasze otoczenie jest to 21,9 stopnia Celsjusza, a sama temperatura rdzenia to 31 stopni. Także naprawdę niewiele. Za chwilkę obciążymy sobie kartę furmarkiem. Natomiast od razu powiem, że nie będę porównywał wyników tego chłodzenia do innych niereferencyjnych. Z prostej przyczyny to chłodzenie kupujecie bez wentylatorów, także w zależności od tego, jakie wentylatory użyjecie, na jakich szybkościach będą one pracowały, od tego będzie zależał i poziom głośności, i oczywiście poziom temperatur. Dlatego porównam tylko i wyłącznie tutaj temperaturę na tym chłodzeniu versus GTX w standardowej wersji, czyli tutaj ze stokowym chłodzeniem. I wentylatory podłączone mam pod kontroler obrotów, około 1100 na minutę się one obracają. Taką szybkość sobie ustawiłem. Oczywiście one mogą kręcić się o wiele wyżej. To też będzie miało wpływ na temperaturę. Natomiast ustawiłem takie, a nie inne obroty, ponieważ uważam, że ich głośność jest naprawdę bardzo przyzwoita i jeszcze moje uszy tego nie odczuwają. Także zapraszam Was teraz na dalszą część testów. Obciążymy sobie furmarkiem i sprawdzimy, jak chłodzenie daje sobie radę. Karta testowana już jest od dłuższej chwili, oczywiście furmarkiem. Temperatura otoczenia 25,1 stopnia Celsjusza, a nasze temperatury na karcie to 59, czyli poniżej 60. Naprawdę uważam to za dobry wynik, zwłaszcza pod furmarkiem. Pamiętajcie, że w grach będziecie osiągali znacznie niższe temperatury. Także przejdźmy teraz do krótkiego podsumowania.
Moi drodzy, czas na krótkie podsumowanie. Mam nadzieję, że wyniki mówią tutaj same za siebie. Naprawdę super wydajność. O ponad 50% wydajniejszy to jest ten cooler od stokowego chłodzenia. Nie wspominam oczywiście o głośności, ale o tym będę mówił za chwilkę. Także 5 na 5 gwiazdek zasłużone, certyfikat złoty, taka jest moja ocena. Poza wydajnością również tutaj łatwa bardzo instalacja, bardzo dobra jakość wykonania, naprawdę nie ma się do czego doczepić. I oczywiście głośność. No tutaj głośności Wam nie porównywałem tak naprawdę, bo ten cooler przychodzi do Was bez wentylatorów, także kupujcie sam cooler, a wentylatory musicie dokupić osobno i w zależności od tego, jakie wentylatory dobierzecie i na jakie obroty je ustawicie, tak będzie wyglądał poziom głośności. Możecie podłączyć wentylatory pod płytę, czy też na przykład pod kontroler obrotów. Od Was to zależy. Nie na każdej płycie będzie płynna regulacja, także wszystko zależy od tego, jak BIOS danej płyty jest rozwiązany, jaką ma regulację tutaj wszystkich tych wentylatorów, które pod płytę podpiąć można. Natomiast nie sądzę, żeby był jakikolwiek problem z głośnością. Tutaj nawet na niższych obrotach wentylatorów chłodzenie będzie o wiele wydajniejsze od stokowego i o wiele oczywiście cichsze. Cena tego coolera to jest około 240 zł na półce. Do tego doliczyć trzeba około stówki za dobre wentylatory, czyli cena plasuje się mniej więcej na poziomie innych takich chłodzeń tego typu, jak Alpenföhn, czy też na przykład Prolimatech MK26. Niestety nie porównywałem tutaj wydajnościowo tych coolerów do innych referencyjnych z dwóch przyczyn. Po pierwsze, tutaj jak mówię, wentylatory się dobiera różne, także niekoniecznie takie same ktokolwiek dobierze, znaczy ktoś dobierze jak ja. A druga sprawa, że robiłem testy tamtych chłodzeń na innych benchmarkach, nie byłoby w ogóle odzwierciedlenia, także tak to wygląda. Co zaliczam do minusów, bo również takie tutaj występują. Powiem Wam szczerze, to jednak wielkość tego coolera tutaj może być pewnym problemem dla niektórych z Was. Dlaczego? Dlatego, że 4 sloty są zajęte w obudowie. Raz, że SLI czy też Crossfire odpada, a dwa, że jeżeli macie inne karty rozszerzeń, nie zawsze będzie można umieścić je w innych slotach. Także tutaj to zaliczam na minus. Tyle ode mnie tak naprawdę na dzisiaj, na tą recenzję. Proszę Was o łapę w górę oczywiście, jeżeli Wam się filmik podobał. Zapraszam Was na stronę Facebooka Raijintek, linka znajdziecie również w opisie. Nie zapomnijcie oczywiście dodać komentarza. Zapraszam Was również na moje forum, również link w opisie. Tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam. Do następnego razu. Hej!